Dzień dobry kochani, witam Was w dzisiejszym filmiku. Filmiku, w którym tak naprawdę pokażę Wam, co zamierzam czytać w kolejnym miesiącu. Mam tu dość dużo pozycji, ale mam nadzieję, że listopad będzie dla mnie naprawdę łaskawy i uda mi się je przeczytać. Mam bardzo fajny vibe na czytanie ostatnio i robię to regularnie, więc mam nadzieję, że to nie będzie wybujałe, a nawet uda mi się przeczytać inne pozycje, ale zobaczymy. Pierwszą pozycją, którą czytam, a raczej czytamy, bo czytamy z narzeczonym sobie na głos po rozdziale piękną książkę, którą się zachwycamy. Mamy bardzo fajny vibe teraz, aby ją czytać. I jest to książka, która nie jest aż taka długa, ale jest naprawdę urocza. I chodzi mi tutaj o Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny w tym wydaniu ilustrowanym. Ja mam ściągniętą obwolutę, obwoluta leży tutaj, żeby nie została uszkodzona. I tak naprawdę czytamy ją sobie po rozdziale. Aktualnie jesteśmy na stronie pięćdziesiątej i na tam dwieście pięćdziesiąt. Piękne są te ilustracje, jestem po prostu w nich zakochana. I to jest to, co będzie, jest naszym planem po prostu na listopad, abyśmy to przeczytali. Na pewno jest planem też do końca roku, bo ona była w książkach zaplanowanych do przeczytania do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj znajdziemy dużo takich książek, które są zaplanowane na końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ponieważ chcę, chciałabym je nadgonić. No Dobra, kolejną książką jest Z ogniem we krwi, czyli książka o Castello. Książka, którą dostałam od wydawnictwa i którą zaczęłam już czytać w miesiącu październiku i chcę ją dokończyć w listopadzie. Jest naprawdę bardzo fajna, taka paranormal romance, e, bardzo ciekawa, e, przeplacenie fantastyki z e, zwykłym romansem. Bardzo dobrze się to czyta, więc jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie polecam Wam e, zobaczyć i przejrzeć tą książkę. Według mnie czyta się ją świetnie, bo zaczęłam ją czytać i raczej będzie to naprawdę dobra pozycja. Kolejne plany to są takie plany właśnie z tego czytania na dwa tysiące dwudziesty drugi. Dałam jakieś książki. Jest tutaj Złodziej dusz i ja tutaj mam nawet znacznik, ponieważ ja tu przeczytałam trochę, żeby Was nie okłamać. Przeczytałam chyba, właśnie chyba do tego, czyli do rozdziału trzeciego, do czterdziestej strony. I e, ta książka e, mi się podobała. To nie był wtedy na nią czas. Dlatego też w tym miesiącu e, chciałabym ją przeczytać i zobaczyć, jeśli mi się spodoba. Będę kontynuować za miesiąc, może sięgnę od razu po drugi tom. Na pewno muszę się troszeczkę bardziej wgryźć w to. E, A pamiętam, że nawet w Cud Miód Malinia na początku do języka jadowskiego musiałam się przyzwyczaić, więc sądzę, że tu będzie podobnie. Mam tutaj kolejną pozycję właśnie z tych planowanych na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli nazywam się Moja historia Chanel Miller. I jest to książka o kobiecie, która ponad trzy lata walczyła w sądzie nie tylko ze swoim gwałcicielem, ale także z systemem chroniącym sprawcę, a nie ofiarę. Jestem bardzo ciekawa tego reportażu.
Co prawda jest bardzo małe, mała czcionka i czterysta stron, ale mam nadzieję, że ta książka nie będzie mnie nużyć i będzie naprawdę dobra. E, no i mam ją właśnie w tych planach na dwa tysiące dwudziesty drugi. Tu mamy zdjęcie naszej e, autorki Chanel Miller. Ja jestem niezmiernie tej książki ciekawa, więc e, to na pewno też będziemy czytać w listopadzie. W listopadzie będę czytać coś jeszcze. Coś, e, co właśnie pomoże mi e, przejść przez trudne książki, które tu są, czyli Begin Again Mony Casten. Ja nic nie czytałam Mony Casten i chciałam bardzo coś przeczytać. A ta książka tak naprawdę jest e, o Ali, która musi wynająć mieszkanie z buntownikiem Kaydenem. E, I e, najważniejsze zasady, które przedstawia jej Kayden, no tam jest bardzo ich dużo, ale najważniejsza z nich to tak naprawdę, że między nimi nigdy do niczego nie dojdzie. Ja bardzo jestem ciekawa tej serii i to właśnie o niej wolałabym zacząć, a nie od Save Me, Save You, Save Us. Zobaczymy. Wydaje mi się, że ona mi się spodoba. Gdy mi się spodoba, również inne książki Mony Casten będę chciała przeczytać. Mam tu też książkę z listy z dwa tysiące dwudziestego drugiego do przeczytania, która też już trochę czeka. To nie jest aż taka gruba książka, ma trzysta parę stron, ale dość fajną czcionkę. Zobaczymy, czy będzie na tyle ciekawa. Jest to książka Harry i Meghan, Chcemy być wolni. To jest książka, która dość długo czeka, którą bardzo chcę przeczytać, a że teraz było tak dużo o rodzinie królewskiej ze względu na śmierć Elżbiety, em, która była ikoną, ikoną dla wszystkich, bardzo tragicznie rodzina królewska przeszła tą śmierć. Ja również ją przeżywałam na swój sposób. I mam tutaj historię właśnie Harry i Meghan, czyli chciałabym wrócić trochę do tych królewskich historii. Trochę książek na ten temat mam. Jeszcze o Dianie, o bitwach i jeszcze jedną o Harry i Meghan, więc na pewno będę chciała kontynuować tą przygodę. I mam tu książkę, książkę, którą zamierzam przeczytać, a raczej dokończyć. Ja przeczytałam sto osiemdziesiąt stron Start a Fire, runda druga. Zamierzam ją przeczytać. To, co mnie właśnie w niej przeraża, to jest ilość stron. O, i to, że sobie popsułam okładkę, to już nieważne. trzysta, siedemset siedemnaście stron. Rozumiecie to? Ja nie wiem, czy ja wytrzymam tyle z szejem. Jestem już na stronie trzysta, e, jestem już na stronie sto dziewięćdziesiątej i jest naprawdę bardzo ciężko. E, to jest też pozycja, którą chciałabym przeczytać w listopadzie i dokończyć, e, bo zaczęłam ją i zalega mi ona na półce. No dobra, mam tu jeszcze dwie pozycje. Po pierwsze, Cuda wianki, bo wyszła premiera, nie mogło być inaczej, muszę ją przeczytać, bo uwielbiam Anetę Jadowską i uwielbiam Cud Miód Maliny, dlatego mam tu Cuda wianki. Jak i również jakiś kryminał, bo potrzebuję właśnie na jesień jakiegoś kryminału, ale potrzebuję dobrego kryminału, więc e, pojawiła się tu Catherine Croft e, z dość krótką swoją książką, czyli Córeczka, ale jest to jedna z jej pierwszych książek. osiemnaście lat temu porwano ci córkę, a dziś do ciebie wróciła. Może być to niezmiernie dobra pozycja. Ja nie czytałam jeszcze jej, ale kupiłam ją na targach chyba rok czy półtorej roku temu i chciałabym się z nią zapoznać. To są wszystkie książki, które mam w planach przeczytać właśnie w tym miesiącu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do kolejnego. Pa, kochani!